Mogłem inaczej to ubrać w słowa.
Ale odjebałem?
A!
Jestem śmieciem. Wypierdalaj już, kurwa!
O, teraz Łukaszowi muszę pało pierdolić, bo w sumie jesteś debilem, jesteś kurwą jebaną do szczania, nie?
Nie.
Tylko wypierdalaj.
Czemu?
Jebać was.
<laughs>
Milena!
Piździe.
Essa, i teraz nie wrzucisz mojej wyjebki, bo przeklnąłem. No smyrłem go po fiucie.
Coś dla Konrada.
Dobra, te ecipki jakieś słabe są.
Nie opuściłbym ci misiaczku.
No to ty wylew, kurwa, dostałeś?
No do tego bym chciała.
Ale wy jesteście...
Dzień dobry, Polsko!
No ja się jak burą sukę jebaną. No ale wy kurwy... Kurwa, Hubert takiego nigdy nie zrobi.
Tobie mogę zajebać zaraz.
Dobrze nam się gra razem.
Dobra.
Da, co wybrać? Co wybrać? Wajnę? Hmm?
Normalnie, fajne, no.
Nie,
Chciałeś moją... Co?
błagam nie. Mogłem inaczej to ubrać w słowa.
<laughs> Mogłeś, to prawda. <laughs> No,
O kurwa, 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 akurat nie patrzyłam.
A!
Kurwa, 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 kurwa. Kurwa, kurwa.
Do it.
Kurwa też kobieta, pozdrawiam.
Dobra.
To tamten
Oj, ale odjebałem.
<laughs> Ten się w górala zamienił, ale odjebałem, ty. <laughs> Jo dupia.
Oj, oj, oj. No kto wiedział, że Talon przyjdzie.
Świnia? Zajebie go?
To by się spodziewał.
Ta, no manie.
Może być problem z
A!
botem
Nie.
i midlanem Nerem, który zaraz zejdzie do ciebie i ulta ci pierdolnie.
Nie. Nie. Nie, kurwo jebana. Pierdolne, przyznać.
Jeszcze kurwa bariera mi nie pomogła do tego wszystkiego. Wpizdu jego mać tą grę pierdoloną, zajebaną, skurwiałą dziwkę.
Trzymajcie na smyczy tego bota.
Bot is coming to you.
Nie cofaj teraz.
Jak ty masz boss?
Tak.
Jak ty masz Konrad na imię?
No ja cię tu chwalę, gość.
Jak ty masz
No, jesteś
<laughs>
Konrad?
śmieciu.
Can I get a kiss? Can I make it last forever?
Can you make it last forever?
Ej, no za wcześnie trochę.
I'm about to go to war.
Face when I close my eyes.
Wypuść mojego zioma.
Teraz. Can I get a kiss?
No.
Can I get a kiss?
And can you make it last forever?
And can you make it last forever?
A
Serio.
I said I'm about to go to war.
pierdolę.
Go to war.
I don't know if
Ale jestem
Pierdolę.
I'ma see you again.
pomocnym dżunglerem dzisiaj.
Dobra.
Dwa razy topa uratowałam.
Can I get it? Can I make it last forever?
Jestem śmieciem.
Can you?
No, że nawet konto nie uratuje tego.
Said I'm about to go to war. Erkę puści? O, Talon idzie.
Albo idę od razu zrobić tego. Heralda.
Konrad jakby...
O kurwa.
Mój support. Wypierdalaj już, kurwa!
Potrzebuję do pasywy kanona, don't hate.
O kurwa, chciałem znowu.
O, teraz Łukaszowi muszę pałę pierdolić, by mi uratował.
Aj! Gosu się włączył na 5 sekund.
No, execute.
Na 5 sekund gosu, ale umarł szybciej niż się włączył. A wiecie, czemu jest Bye I'm Tobi? Opowiadałem wam kiedyś.
Nie, ja po prostu myślę, że jesteś debilem i zamiast hi napisać bye.
Nie.
Gdzie jest bot, kurwa, bo ja czekam, żeby pomóc wam. Jak ktoś, to jest też redzik do odebrania.
Nie żyją.
Nie żyj.
Ten jeden raz, kiedy pyta, gdzie jest bot, to kurwa 2 metry pod ziemią.
Co robi?
Łukasz, klipujesz to, nie?
Nie patrzę na ciebie.
Jesteś kurwą jebaną do szczania, nie?
No i nic nie zrobiłeś akurat, jak patrzyłem.
No do... Czwartek się widzimy, to będzie twój koniec.
No akurat patrzę i nic nie robisz, to o co ci chodzi?
No kurna, akurat.
A ja nie muszę patrzeć, żebym wiedział, że nic nie robisz. Kurwa.
No rzuciłeś kół i mówisz, Łukasz, klipujesz tu.
Takiego luja, takiego luja.
Nie mogę zbanować.
No to czym by to zagrać?
Nie, to specjalnie robię, mu się nie chce grać.
No naprawdę. I Kokos pewnie też to samo. I tamci trzej to samo mają. I nawet nie wybiorę czempiona.
Jak to?
To zmień kolejność, żeby kurwa, żebyś nie piknął, żeby on zdodżował. On chce ze mną zmień, żeby on zdodżował. Ale kokos nie może, nie swapuj z kokosem.
Nie safuję z Kokosem. <laughs> Kokos wypierdalaj.
A wiesz, mu si chuj kokos. Ej, dałem lock-in i się zacięło, ej.
<laughs> No coś jest nie tak z ligą.
There was an error.
No to kolka i nie śpimy.
No wiesz. Pere, pere.
Jutro do 5 gramy i już powiedziałam Hubertowi, że jeżeli pójdzie szybciej spać, to jest... Jakie maty!
Ty, a Kokos gra w przeciwnej drużynie. Nie wyjebało go.
Jebać kokosa.
Kokos. Ty kurwa.
<laughs>
Masz bana, wiesz o tym.
<laughs> Bez kitu, reporcik, cyk.
Wiem.
Verbal abuse, submit.
<laughs>
<laughs> O jojo.
Ale Sigma.
Ale mnie rozjebał. Nie, no Irelia.
Dobra, to ty się Milenki UW boisz?
No.
Milenka Cox.
I'm afraid of women.
To jest... Mi się wydaje, że to jest Andrzej 40.
Byś tulił mnie w ramionach, by była tylko twoja.
Co się stało, że ty disco polo słuchasz?
W mym sercu ogień, by zawsze z tobą być.
Żeby złapał mnie za wolno.
Tulił mnie w ramionach. Będzie kolejny kącik muzyczny w odcinku trzecim.
Nie, to będzie z piąty dopiero.
Będzie kącik na przekleństwa? Gosia, nie płacz, będzie dobrze.
Nie mogę, muszę.
Czemu?
Bo mi Warwicka zbanowali.
Trzy paki koni i lewy pak.
I nie mogę robić.
A skąd taki wybór, że lubisz Warwickiem grać? Zmierzch? Całe te? Wilkołaki, wampiry?
<laughs>
Zawsze Team Jacob. Ja teraz to już Team Edward.
Ja nie wiem, który to. Wampir czy ten?
A no nie, właśnie ten pies. Ej, bo tu jest ten. Nidale srale. Kurwa, w dupę wale.
Nie chcę.
Chile jakieś chuje muje dzikie węże.
Kurwa debil. O chuj.
Nie walczą jak mężczyźni bez barier i healu.
<laughs> Po czym użył bariery?
No.
No nie no.
Nie
Naprawdę. Takie zachowanie.
próbowałam. Jakie?
Rozumiem.
Tylko tak robię.
Ej.
Tyle wam powiem. Jebać was.
I dobra, kamerujesz?
Ta no.
No dawaj.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja
No ale mnie uderzyli mocno.
Oj, kurwa, co ja przypadkiem. Nie chciałam tego klikać teraz.
Więc się będzie mścił teraz.
Kto?
O, tam widzę, że nam idzie grubo.
No zemstę robię za tą kurwę.
Oj, karma tu idzie do mnie. I nie tylko.
No Jezus, ale jestem chuj.
Pomocy! Oj, oj.
No.
Dzięki kondon za twierdzenie.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Ej, to się... To ten...
<laughs>
<laughs> Pizda jest mokra.
No, nie. Nie.
Milenka od tyłu.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Tu od góry, kurde!
Milenkę? Od tyłu?
Ej!
No mówię.
Milena!
Debil.
Kurwa no.
A gdzie jest nasz Schmidt, kurwa?
W piździe, w piździe.
No ewidentnie. Wyjdź z tej pizdy, pizdo.
No, kurwa, +1 akurat.
Czy weźmiemy w końcu tego smoka?
Oni właśnie biorą.
Czemu?
Ale to przez jedną osobę. Nie chcę wskazywać palcem, którą.
Może przez Mida.
Nie zabiłeś Ireli? Ja pierdolę, nie.
To jest taki bambik, ona ma 4 kile.
Ej, nie biorę smoka.
Cierpliwość.
Cierpliwości.
Pomóżcie mi szybko z tym smokiem.
O kurwa, nigalka. Nie no.
Oni zaraz przyjdą tutaj.
Kurwa, wiesz co?
Gdzie mój dżungler?
Jesteś... Wiesz, jak to się nazywa? Takie coś?
<laughs> Wiem.
Zaczyna się na P, a kończy na edalstwo.
Kurwa.
<laughs>
Uważaj na topie.
O. <laughs> Dzięki.
Nie.
<laughs>
Essa, i teraz nie wrzucisz mojej wyjebki, bo przeklnąłem. Utonąłem w twoich snach, ola e, olala.
O, jaju.
Oczarował mnie twój blask, ola e, olala.
Ale że się zrucha.
Wiadomo. No wal ją, co ty?
Nie już.
No już.
Pizdę tam jak ułoży.
<laughs>
Dobra, jakbyś trafił może.
No kurwa, nie zginął.
Ja, no smyrłem go po fiucie. Jep, jep.
Tam dalej gdzieś tu jeszcze jest. O, weź ją jeszcze.
Chuj jej w pizdę.
No. A weźmiemy Heralda?
No możemy.
Konradek.
Trafisz smajta? Gościa 900 HP.
Jestem taką.
Kurwa, all me.
No jesteś.
Wiadomo. Cały czas.
Coś dla Konrada.
Dobra, te ecipki jakieś słabe są. Świnia.
No.
No, jak co?
No.
Kurwa, zajebałeś.
Boże, jaki stigma ze mnie.
Nie.
Tu jest klet.
Wal go na pizdę, to ty jesteś.
Żartowałem.
Nikt nie chce blue.
O, to niezły. Ty na stand-up, Łukasz.
Co?
Na stand-up z takimi żartami.
No.
Dowcipami. I brać chcę miło. Ej, let me draw a bow.
No, już myślałem, że sobie pójdziesz tu zedem.
Kurwa.
Ja nie opuściłbym cię, misiaczku.
Ice ult. Ruda pało.
Sfyszował. Napakowany
To zaraz podejdę, zobaczę nazwę.
<laughs> Let me cook.
Ale...
Podejdziesz, to myszką najedź. O kurwa, ja nie mam W. Pomóż.
Ale go wyjebałem.
Ja rozumiem, że nie.
Niuchnął mi pachę.
Atkan.
No to ty wylew kurwa dostałeś?
No to tego bym chciała.
<laughs> Nie, tylko powiedziałem jego nazwę. Atkan.
Lidera ci spierdoliła.
Le HS.
Oko ci też pewno spierdala, co? Bo tak grasz.
Athan? A nie, atak.
Don't ever buy away from a bastard.
Atak! Atak!
Atakan.
Atak Han.
Atakan.
O, ale to są.
Tu jest Irelia obok ciebie. Ona tu rozjebie na O.
No bijcie ją, no.
Ale wy jesteście...
Super gracze, to chciałeś powiedzieć?
Miła moja.
O, różyczka.
Ten Scatter Club jest bardziej użyteczny niż wy.
Podarować się. Ten co?
Scatter Club.
Scatter Club? Scatter Club? Club Card.
Ciężko idzie.
Club.
Lingang guli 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 ła. O kurwa, uwaga.
Guli guli to będziesz
Country Club.
O chuj.
po meczu robił. No.
Dobra.
Ła.
A ten spierdala, kurwa.
A ja!
Asasynek jebany. To jak, asasynek to jak piłkarzyk.
No.
<laughs> Ważne, że ja się śmieję. Jestem jak lotek.
No kurwa.
No co? To nie było moje?
<laughs> Co ty sobie myślisz?
Kurwa!
Kurwa, zdychaj. O, ja nie mogę przeklinać, bo to mój kurwa place był. Dawaj kwadrę, dziwko.
Dzień dobry, Polsko!
O, witam kurwa, serdecznie. O kurwa. O, <laughs> ja do niej, ona do mnie. Ruchać ją w dupę.
Wow. Jak
Kurwa. Dziwkę.
No nie, no. Kurde, cały czas kamera była na Hubercie.
Przepraszam. Musiałem. Musiałem.
Ej! O!
A, a, a.
Zostawcie go!
O, pyryryryryry. Ale Rikolu już nie griduj.
Nie no, dawaj tego Derivana.
No i pa.
O, wie?
Obyś kurwa dzidę w jądra dostał.
Kurwa.
Sakwę by ci przebiło.
A to bym chciał.
A. Ej, ugotujemy coś, nie? Ja rzucam Irelią w nich i jest...
Ta, a ja recall.
Mam dla was challenge. Do końca gry nie przeklinamy.
Zamknij pizdę, challenge mam dla ciebie.
Oj, koniec.
Dawaj, skurwysynku. Dobra, ja się górą sukę jebaną. Za nami jest pani Iwern. Irel.
Ja już tam biegnę, jak mogę.
Halo?
Czemu ty umarłeś?
Halo?
I ten to ciągle ma jakieś lagi, wiesz?
Halo?
Bo mózg laguje.
Ej, chodź tu, bo mnie zaraz moje ego poniesie i ich napierdolę.
No idę przecież.
To wszystko przez to, bo mieli kokosa w teamie, kurwę.
No. Ja mu znowu piszę. Kokos.
Bestia.
Kurwa.
O!
E?
Ale łatwo.
Let's go!
Ale obrażenia, ja pierdolę, no ja jestem kurwa MVP życia.
Nie, coś się popsuło.
Wiadomo.
No zdecydowanie. Powinno być więcej u mnie.
Bez kitu się zjebało coś. To prawda, to prawda.
To nie Łukasz? Ale już słyszę, jak wrony za oknem latają. Dawaj jeszcze jednego, jeszcze jednego.
No ale wy kurwy...
Ale dupę zamknij, lamusie.
Twoje plecy.
Kurwa.
O, jaki insekt, kurwa, Hubert takiego nigdy nie zrobi.
Tak, czyli był insekt? Ty kurwo, ruchać cię, nie?
Jebać cię! Ale bym jej te skrzydełka opierdolił, nie?
Kutasa by się pierdolił.
O.
Nie, MVP.
Dobrze, Łukasz, dwa kilki zajebałeś. Jezus, jaki jestem gracz, ja pierdolę. Mój...
A chuj, kurwa.
Zajebał dwa kile.
Zajebał, tobie mogę zajebać zaraz liście.
Odezwał się Łukasz, zwracając na to uwagę, bo sam chciał zajebać. <laughs>
On dosłownie powiedział mój.
No Jezu, pięknie, Gosia.
A ty jesteś rozjebany, mogę kogoś innego na...
Co to znaczy? Przecież dobrze gramy, dobrze nam się gra razem.
Mam 4 kile. Czemu?
A ja mam
No
Czemu?
6.
właśnie. No. A ja mam 8 asyst.
Czemu?
Ciekawe, nie?
A ja 10. Ciekawe. <laughs> I co teraz? No właśnie.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
My bitch is gay.
Ale ja klikam tą Soraką, ja pierdzielę.
Ała! Ała! Walę cię na pizdę, śmieciu, zaraz. Zostaw mnie.
Do kotwica leci w pysk.
Krótko, kurwę jebaną z demacji, dziwkę, pizdę. O tego też, kurwa, co on sobie myśli. Wypierdalaj, kurwa. Bany. Dobra, kurwo.
Kondon za tobą, a nie to Draven.
Jezus.
Kilek dla ciebie.
Takie, a, masz.
Mój. O, tak. Gdzie?
A no.
No żeż kurwo jebana, ma.
Ja się wjebałem jak dziwka w kurwę.
Robimy ara, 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 tararara.
Powiedziałem ego top.
Atakana? Tak.
La la la. Ale, mój. O, ten Kane wleciał w idealnym momencie. Jeszcze zajeba. Dobra.
Nie ma za co, Łukasz. Nie ma za co, jak coś.
Dobra. Nie.
Ja też super wleciałam.
Nie czy zauważyłeś, że cię, kurwa, uratowałem tym podbiciem w tym momencie. Ale tego nigdy nie podkreśli, bo jest ego top dziwką.
No a nie powiedziałem? Powiedziałem.
Nawet gdy, kurwa, każdy ma w piździe killa, to on powie moje, moje.
Powiedziałem, że ten Kane wleciał w odpowiednim momencie.
Ty lepiej nic nie mów, kurwa.
Tak powiedziałem.
A mnie już nie zauważył.
Ale nie powiesz, dziękuję, Hubert, za uratowanie.
O to mi chodziło, że jesteś super.
Szmato. No ty super.
<laughs>
O kurwa. O kurwa. Skurwysynu, patrz ten damage.
Dwa supporty miały największy damage w grze.
To niestety nie jest koncert życzeń.
Jezus.
No ciekawe czemu.
Oh boy, I wonder.
Piąteczka kondon.
No palcówę sobie zróbcie, szybki.
Trz, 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 trz. Palcówę, palcówę.
Sorry.
Arsenic Queen?
Nie no, kartusem będziesz więcej killi zabierał.
To miał rację.
Zróbmy ten, moje counter i zobaczymy, ile razy powiedziałem moje.
Challenge
Mój, mój, mój. Zabrałaś mi killa po prostu. O, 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 o! Gosia, nie! O, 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 proszę! Dzień dobry. Mój.
accomplished.
Co zrobiłaś?
Rzuciłam po prostu.
Zabrałaś mi killa po prostu.
<laughs> Sorry?
No nie. Zaczyna się przemoc w domu.
Ajaj.
Uuu, ładnie. Tak. O, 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 o! Nie! Nie! Nie!
<chuckles>
Jesteś ostatnią osobą, której chcę oddać killa.
Nie! Ale widziałem, widziałem.
Ewidentnie.
Aj.
W dupie byłeś, gówno widziałeś.
Już w moich oczach się zapalił błysk.
Bam, no.
Ile ma HP?
Zero, ty kurwo. Ciało jasne miejsce.
Oj, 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 oj.
Ale ma mało,
Dzień
<laughs> No,
<laughs>
dobry.
jaka to.
Uuu!
Essa to.
Ataratakatan?
Tak. Zostaliśmy sami, Hubert.
Pierdol się. Jesteśmy sami, no patrz. Kuby nie ma i ktoś zajął jego miejsce, no ja pierdolę.
Ale ile obrażeń zrobiłem w tej grze? Ja nie mogę.
No na psychice to już w ogóle ile obrażeń zrobiłeś.
O, siusiu.
On tak mówi, że ze dwóch idzie do toalety i tak czeka z tym przelaniem tego sików. <laughs> Tak dobre 5 minut, żeby było, że daleko ma łazienkę. <laughs>
<laughs>
Dobra, minęło już trochę, dobra, kurwa, leję.
Sekret kondona.
Kurwa, chłopaki.
No kurwa, chłopaki. Nie, nie było chyba panowie. <laughs> No kurwa, panowie.
A.
Wziąłem 3 gumy naraz, aż mi nos przeczyściło.
Nie wystarczy mefedron.
To warszawski walczyk, kurwo, choć zatańczysz. Zapięta będziesz, kurwa, na cylinder cwańcyś. Wyskocz do tych panczy,
I dupę gość.
zruchają cię te wersy, to fakt pretensjonalny. <laughs>
Chłop tam tekstowo.pl zajebał, teraz będzie każdą kurwa gangsterską nutę odpalał.
Wyskocz do tych panczy.